Są rzeczy w anime, których można nie lubić, ale są też takie, którymi trzeba gardzić i je piętnować. Oto rzeczy, których istnienia nigdy nie zamierzam zaakceptować. Na początek weźmiemy wpływ Zachodu. Anime ma to do siebie, że jest dość hermetycznym tworem, jak cała Japonia. Niestety ostatnio Zachód zaczyna interesować się tworzeniem anime. I co? A może tego nie róbmy, nie chcemy kogoś urazić, zróbmy coś bardziej różnorodnego. Łapy precz od moich chińskich bajek! Jeśli się wam nie podoba, to nie oglądajcie. Zachód coraz częściej macza palce w naszych seriach, co częściowo wiąże się z kolejną znienawidzoną przeze mnie rzeczą. Cenzurą. Jasne, rozumiem, że o 9 rano w niedzielę trudno wymagać, aby krew, cycki i flaki były puszczane w ramach przerwy pomiędzy programami dla dzieci. Jednak nieumiejętne blurowanie, cieniowanie czy nawet wycinanie całych scen zawsze mnie irytowało. Hej starsi fani, pamiętacie, w jakiej postaci był puszczany w Polsce Dragon Ball? Chciałoby się rzec, że był puszczany sam Dragon, bo jaja ktoś mu wyciął. Kolejną rzeczą wywołującą u mnie skrajne zażenowanie są wątpliwej jakości live action. Zdarzają się dobre produkcje jak Kenshin czy One Piece na Netflixie, ale biorąc pod uwagę ilość patologicznych adaptacji, są to wyjątki. Większość live action to złe aktorstwo i wypatroszenie wszystkiego tego, z czego oryginał zasłynął. I nie mówię tu tylko o produkcjach z wysp. Widzieliście Death Note'a z Ameryki? Nie? Tak trzymajcie. Teraz skrytykuję nowy trend. Dzielenie sezonów na party. Żyjemy w takich czasach, że tasiemce są ginącym gatunkiem. Anime mają teraz zazwyczaj 12-13 odcinków, a jeśli trafiają się serią dwukurowe, to często gęsto po 12 odcinkach dostajemy 3-miesięczny postój. Rekordzistą są chyba Tytani, gdzie kazano nam czekać 9 miesięcy na część drugą, po której miała nastać część trzecia, która została podzielona na dwie części. Czas trwania finałowego sezonu? 2 lata i 11 miesięcy. Miejsce szóste zdarza się stosunkowo rzadko, ale niestety nadal da się je zaobserwować. Nawet dziś. Zakończenie niezgodne z oryginałem, zmienione w zły sposób. Oryginalne finały nie muszą być czymś złym. Pierwszy Full Metal czy Shaman King wyszły na tym naprawdę dobrze. Gorzej, jeśli scenarzysta zapomina, o czym było pierwotne show. Albo gdy chce zmieścić kilkanaście tomów w kilku odcinkach, zwieńczając to pokazem slajdów.
Myślałby człowiek, że retrospekcje to pieśń przeszłości, zarezerwowany dla tasiemców. Otóż nie. Ta niewyszukana sztuczka nawet dziś jest wykorzystywana do zajmowania czasu antenowego. Jednominutowa introdukcja to nie problem, może nawet pomóc stworzyć klimat przed seansem. Gorzej, gdy wstęp trwa minut 5, 6 czy nawet 7, 1/3 odcinka. To nadal się zdarza. Dlaczego to nie wymarło? A teraz coś, co trafi w punkt u wszystkich. Brak subów. Animiczny ostatnio zrobił fajny materiał o fansuberach. Zapraszam do jego obejrzenia. Link w opisie. Większość interesujących nas seriali dostaje fanowskie napisy. Większość. Bo są perełki, które ich nie dostają, albo co gorsza, dostają rakowe tłumaczenie wykonane przez kogoś bez poczucia estetyki i znajomości składni języka polskiego. Wszystko przez to, że nasz polski rynek jest olewany przez dystrybutorów. Spokojnie, później to rozwinę. Nasza cywilizacja jest nastawiona na rozwój, nic z tym nie zrobimy. Grafika 3D i efekty specjalne na stałe weszły do biznesu rozrywkowego. Gdy CGI jest dobrze wykonane, to jest dobrze wykonane. Mało tego, potrafi cieszyć oczy, nawet zachwycić. Jednak gdy dostajemy trójwymiarowego potworka, źle nałożone warstwy, statyczne kadry i wszelkiego innego rodzaju fuszerkę, imersja gaśnie. Produkcja nie daje radości. Dlaczego takie coś się tworzy? Tu odsyłam do materiału Karczmy, link w opisie. Obejrzyjcie, sam sporo się dowiedziałem. Zbliżając się do końca, poruszę temat, za który jesteśmy sami częściowo odpowiedzialni. Brak kontynuacji. Wieczny napis, ciąg dalszy nastąpi. Zdaję sobie sprawę, że anime to biznes, a w biznesie liczą się pieniądze. Jeśli rachunek się nie zgadza, nie powinno dziwić, że nie dostajemy więcej tego samego. Tylko że to boli. Jesteśmy fanami. Kochamy nasze franczyzy i pakujemy w nie pieniądze w ten czy w inny sposób. A najbardziej dotkliwą, urągającą nam rzeczą, której nienawidzimy, jest brak dostępności. W Polsce praktycznie nie ma oficjalnych źródeł, co zmusza nas do kombinowania. Poglądam sobie anime jak zawsze. I nawet to, co mamy, jest nam odbierane.
NANI?
Ale dlaczego? Wiem, że nawet gdyby istniał serwis zapewniający wszystkie serie, spora grupa i tak wybrałaby pirackie strony. Nie potępiam. Pieniądze nie rosną na drzewach, a anime nie jest artykułem pierwszej potrzeby.
Problem w tym, że nawet ci, którzy chcieliby uczciwie zapłacić i tym samym wspomóc twórców swoich ulubionych tytułów, są olewani. Na platformach streamingowych pojawiają się średnio dwie nowe serie rocznie, czasami jakaś staroć. I co gorsza, wiele serii, która była dostępna, już nie jest dostępna. Nie tędy droga. No ale mamy Crunchyrolla, który kosztuje tylko 21 zł miesięcznie. 21 zł, mniej niż kebab, do tego oferuje około 100 nowych serii rocznie. Czyli jest dobrze? Nie, nie jest, bo nie ma tam języka polskiego. Niby można oglądać anime z angielskimi subami, ale nie każdego to jara. Zresztą Crunchyroll ostatnio ładnie pojechał z tłumaczeniami od AI. To może jakaś konkurencja? Alternatywa? Jest taki serwis, nazywa się HIDIVE. I nie zgadniecie. Według nich mieszkamy w centralnej Afryce. Tak jest, Polska nie jest członkiem Unii Europejskiej, to jakieś państewko trzeciego świata. Chciałem wykupić ich usługi, chciałem im zapłacić. A oni? Nie, nie oferujemy naszych usług w twoim regionie. Łaski bez, grosza ode mnie nie zobaczycie. A jestem przekonany, że jest więcej takich osób jak ja, które chętnie zapłaciłyby za legalne źródło i tym samym dały wyraz uznania autorom, twórcom, animatorom i producentom. Szkoda, że nie dostajemy tej szansy. Nim zakończę, jest jeszcze jedna rzecz, którą powinniście darzyć pogardą, nienawiścią i której powinniście się sprzeciwiać. A jest to nieludzkie traktowanie pracowników przemysłu animacyjnego. Nie mamy raczej większego wpływu na to, co się dzieje w japońskich firmach, dlatego problem ląduje poza dziesiątką, ale jest on na tyle poważny, że trzeba o nim mówić. Animatorzy bardzo często są traktowani jak niewolnicy. 80-godzinny tydzień pracy to nic niezwykłego w tym fachu. Co gorsza, w parze z nieludzkimi warunkami pracy idą marne zarobki, brak umów o pracę, mobbing i destrukcyjne praktyki w korporacji. A najgorsze jest to, że na to panuje przyzwolenie, nawet ze strony Zachodu. Na pewnej gali podsumowującej zeszły rok wynagrodzono firmę, która szczególnie parszywie traktowała swoich pracowników. Jak tak można? Uważam, że jest to kwestia, o której powinno się i należy mówić. W tym miejscu proszę Was o komentarz. Co myślicie o kwestiach, które dzisiaj poruszyłem? Dobrze zrobiłem, mówiąc o nich? Czy może robię z igły widły? Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia.